Przed mną jest VIVO Y dwadzieścia siedem. Dzisiaj chciałbym pokazać, jak można zastosować układ Apple na tym urządzeniu. Zacznij od wejścia do Play Store i pobrania darmowej aplikacji o nazwie Launcher O S od Launcher Studio. Gdy będzie gotowe, wejdź w ustawienia urządzenia. W nich musisz przewinąć w dół, aby kliknąć w aplikację. Przewiń w dół jeszcze raz, aby kliknąć w domyślne aplikacje, a następnie wybierz aplikację startową, aby zastosować Launcher Pro, klikając na nią. Jak widać, mój układ aplikacji został pomyślnie zastosowany. Jeśli chcesz coś w nim zmienić, wejdź w aplikację Launcher. Aby wrócić do domyślnego układu, wejdź w te same ustawienia i kliknij w ekran główny systemu. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, komentarz i zasubskrybuj. Na razie.